Jedziemy, nie? Widzowie, po dzienną dawkę informacji od pana Peekee'a, nie? No dobra, to oglądamy. I widzowie, u pana Peekee'a, czyli największe transfery stały się faktem, Valve bierze się za trade'a, niezłe zmiany poszły. Co z transferem G2? Właśnie, nie wiadomo, oglądamy.
Który skład waszym zdaniem jest niedoceniony, a może namieszać w zbliżającym się sezonie?
No właśnie, widzowie, który skład jest niedoceniany, waszym zdaniem? Bo mi się wydaje ogólnie, że niedoceniony skład, ogólnie niedoceniony skład może być Heroic? Może? Tak się zastanawiam nad Heroic, ale wydaje mi się, że Falcons może zaskoczyć. Nie wiem czemu. Wydaje mi się, że Falcons może zaskoczyć tym składem. Może, wiecie, nie tak, że będą bili od razu, ale oni naprawdę mają ten skład niezły w tym momencie. Mają naprawdę niezły skład. Gdyby za tego Dextera był ten SunPayus, może by jeszcze lepiej było. Ale to tylko moje zdanie, bo niektórzy wolą Dextera. A Heroic z tą trójką Sangal też może być zaskoczeniem. Naprawdę, tam doszedł przez SunPayus właśnie. Ja jestem ciekaw tych dwóch drużyn, co one mogą pokazać w tym momencie. Bo tam były największe zmiany, nie? Tam przebudowa całych składów była. Więc no, fajnie byśmy mogli zobaczyć, co one pokażą, bo wyobrażacie sobie, jakby te drużyny trafiły na siebie, Heroic versus Falcons na tym blacie, no widzowie, no super meczyk byłby. Wtedy to by było sranie, SunPayus by chciał wygrać z nimi, nie? Fajnie by to wyglądało, bo wydaje mi się, że ten skład NIP-u, no tam nie będzie jakiegoś, wiecie, ten skład nie jest jakiś super. Nie uważam, że ten skład na przykład o wiele lepiej napieprza od tamtych poprzednich składów. Ja na razie czekam na cały skład Fnatic, bo to chyba dalej jest wielka niewiadoma. No to jest dziwne, że tyle czasu to wszystko zajmuje. No ale dobra, jedziemy.
Kolejne przecieki, które dotyczą największych ruchów transferowych, zaczynają się potwierdzać i tym samym scena na 2025 rok zmienia się nie do poznania.
Elish, Face.
Wszystko to za sprawą tego, że składy na pierwszy turniej Tier 1 Blast Bounty zostały już ustalone i zablokowane.
My czekamy.
Wkrótce
Czekamy na mecze, widzowie, kobiet. Najbardziej. I pamiętajcie, że Imperial Female też jest na IEM Katowice, dostały invite. Jest grubo, widzowie, jest grubo, nie? A Valve dalej nic nie robi z rankingiem, mają totalnie Melduneczek, widzowie. Chcielibyście w łatwy i szybki sposób wymieniać skiny na nowe? Na stronie PirateSwap możecie kupować, wymieniać i sprzedawać instantowo skiny. Dodatkowo, jeśli użyjecie mojego kodu HYPER, to dostaniecie 35% więcej do depozytu przy wpłatach oraz $30 przy pierwszych trzech transakcjach. Zapraszam na stronę PirateSwap.
informacje zostaną przez nich zaktualizowane publicznie, aby społeczność poznała oficjalne składy wszystkich uczestników.
Fnatic już wiadomo, Ukraińcy doszli, tak? Aha, dobra, bo ja w ogóle nie interesowałem się tym całym składem.
Mi cały czas się nie podoba tam Krims. Cały czas mi się w tym składzie Krims nie podoba, no ale może tyle lat siedzi Fnatic, może jakieś papiery ma, wiecie jak to jest. Wiemy, kto miał papiery w Polsce, wiemy. Nie uważam, że ten skład w ogóle był lepszy od poprzedniego, nie? Ten skład, co Fnatic zaprezentowało, nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale moim ten skład, no to takie tier 2-3, nie? Raczej. Nie będę komentował Blasta.
Dlatego też w ostatnich dniach mieliśmy tyle ogłoszeń ze strony organizacji.
Izak będzie komentował.
Wczoraj Complexity oficjalnie pożegnało się z Eliżem, który był częścią ich składu od czerwca 2023 roku. Na jego kolejny ruch nie musieliśmy długo czekać. FaZe Clan potwierdziło zakontraktowanie Eliża, który tym samym wypełnił puste miejsce po Ropsie.
Dobry zawodnik Elige, wiadomo, ale no nie wydaje mi się, żeby FaZe grało o wiele lepiej z Eliżem niż wcześniej z Ropsem. Nie wydaje mi się, no tam powinien być snajper troszkę lepszy, żeby on tak czasami nie zawodził, on, wiecie, no musi być taki stabilny ten snajper, bo Broki to raz gra, raz nie gra, wiecie, no on nie jest zły, on nie jest zły, naprawdę, on dobrze gra. Dla mnie to w CSGO był topowy typ snajpera, a w CS2 no grasz ta połówka roku straszna w jego wykonaniu moim zdaniem, nie?
27-latek ma nadzieję na częstsze zdobywanie trofeów niż w ostatnich latach.
No.
Oczywiście ich nowa formacja zadebiutuje już niebawem podczas pierwszego sezonu Blast Bounty, który zacznie się 14 stycznia.
No zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Jak stwierdził na tę zmianę kapitan FaZe Karrigan, cieszę się, że Elige będzie z nami.
Dużo analiz porobimy pomeczowych.
To zmieni wiele rzeczy pod względem ról, ale myślę, że znaleźliśmy interesującą dynamikę w tej kwestii. Oczywiście optymizmu w swoim wpisie nie krył sam Elige, który jest podekscytowany nadchodzącym sezonem. FaZe z okazji jego dołączenia
No na pewno będzie mógł sobie więcej pograć w tych turniejach tier 1, troszkę może więcej powygrywać, może gdzieś dojść dalej, no może nie powygrywać od razu, ale może gdzieś dojść dalej właśnie, no bo gdzie on z Complexity mógł, no wiecie, no ten skład to był średni Complexity i tak grali w miarę czasami coś tam jakieś przebłyski mieli, nie? No ale no wiadomo, że Elige no nie chciał cały czas tak grać, już ma też swój wiek, to chciał bardziej na nie?
przygotowało ciekawy dwuminutowy materiał. Po tym transferze organizacja Complexity ogłosiła u nich erę Throwback, zmieniając ich logo na te legendarne stare,
No Rob też nie miał dobrego roku. Połówkę roku, widzowie. Nie mówmy o całym roku, bo wydaje mi się, że połówkę roku Robs miał gorszą, nie? Bo pierwsza połowa nie wyglądała tak źle przed wykonaniem FaZe.
które każdy powinien mniej lub bardziej kojarzyć.
A
Ta ich w cudzysłowie era ma w teorii potrwać od 6 do 9 miesięcy.
te zmiany Complexity to tragedia, nie?
Potwierdziły się też wcześniejsze doniesienia i do ich składu dołączyli Sixy i Nixie, a zatem w tej chwili
Jak dla mnie. Jak to się nazywa? Ty, Sixy i Nixie, tak flip i flap, co to jest? No nie wiem, to bracia są jacyś, ty? Jedno jajowi czy co? Bo to ja nie wiem, o co chodzi tutaj, nie? Sixy i Nixie.
tak wygląda ich formacja. Mnie jakoś mega nie przekonuje, ale może będą w stanie zaskoczyć.
Tier 3, widzowie.
Organizacja Vitality również kilka rzeczy już potwierdziła.
Tier 3.
Po pierwsze, przenieśli Spinksa na ławkę rezerwowych. O tej zmianie mówiło się już w tamtym roku, gdzie po wiosennych finałach Blasta Spinx chciał sprawdzić swoje potencjalne opcje transferowe.
No wiedzieliśmy.
Wtedy udało się go jeszcze
No ale Spinx też nie chciał grać z Medim, nie? No to też jest w ogóle od...
już w ogóle od sławy, od hajsu, no bo no stary, no ten skład nie był zły. Uważam, że Mezi dobrze robi swoją robotę na tej roli, jaką ma niewdzięczną, no to Mezi nie gra źle, naprawdę gra dobrze. No a on powiedział, że nie chce z nim grać i tyle, a Meziego zostawili, wyrzucili Spinksa, nie dali mu się, no bo on wcześniej powiedział albo ja, albo Mezi, tak? No i wyjechali Spinksa i bardzo dobrze zrobili, no. Uważam, że bardzo dobrze, nie będą mu dyktowali, to ma wywalać z drużyny, no nie przesadzajmy. A jeśli Mezi zasłużył, może tak w drużynę się wkomponował, pomagał, bo on też moim zdaniem jest takim second callerem, bo też był iglem przecież. Dla Apexa też pomaga, no może mniej fraguje, ale uważam, że rozsądna decyzja, nie? Że wziąć jeszcze Ropza za darmo. Dla mnie najwięksi wygrani to są tych Vitality, tych transferów. Jeszcze za darmo Ropza przygarnęli.
Zatrzymać, ale tym razem dopiął już swego. Jak napisał na swoim Twitterze, postanowiłem, że czas iść dalej. Decyzja nie była łatwa, ale jestem podekscytowany tym, co mnie czeka. Bez większego zaskoczenia leaki i w tym temacie się potwierdziły i najpierw 8 stycznia Ropz został zauważony w grupie treningowej Vitality na Prague.com, a dzisiaj równo o godzinie 16 potwierdzono, że Ropz staje się oficjalnym zawodnikiem tej organizacji.
No zobaczymy, co cię czeka. Na razie bez drużyny.
Vitality wejdzie w sezon 2025 z takim składem.
No.
To teraz coś a propos Heroic, bo o nich w tej szufli transferowej cały czas było głośno.
Jestem sam ciekaw, jak zagrają.
Dzisiaj Metizports poinformowało, że Nilo nie jest dużej częścią ich formacji, a jak wiemy, był on właśnie przymierzany do nowej drużyny Heroic. Niemniej leaker Harumi doszedł do informacji, że jednak nie będzie częścią ich składu.
Dobry zawodnik. Dobry zawodnik, Nilo.
Ludzie szczerze myśleli, że to jeden wielki farmazon. Potem dodał jeszcze, że Heroic będzie jednak grało z Tnirem. Warto jeszcze nakreślić, że 2 dni temu pożegnali się z ich ostatnim zawodnikiem Siushem, który już wkrótce ma dołączyć do nowego składu Ninjas in
No ten skład Nipu, no nie wiem, to jakoś tak mi się nie podoba, nie?
Pyjamas. Ostatecznie plotki Harumiego nie były wyssane
Ale może zaskoczą, może zaskoczą. No miejmy nadzieję, że zaskoczą. Ja im tego życzę.
z palca. Heroic oficjalnie przedstawiło skład na turniej Blast Bounty 2025 i mamy tam SunPayusa, Xflauda, Linusa, Youngstera oraz właśnie Tnira.
No.
Do tego, co ciekawe, na rezerwie siedzą u nich Nilo oraz Maden.
No to jest ciekawe ogólnie, nie? Że w Heroic siedzi na rezerwie Nilo i Maden. Mi się wydaje, że oni zagrają, jak zobaczą, kto gra gorzej albo coś i może po prostu pójdą jakieś zmiany, wiecie, że będą mieli ich na ławce i nagle skoczy Nilo, nie? Za kogoś. Też taka sytuacja może się wydarzyć, no to jest ciekawy ruch od strony Heroic. Oni coś kombinują, widzę, oni coś kombinują i tam mogą się nie p***ć. Po prostu zobaczą, że coś jest nie tak w składzie, od razu wchodzi inna osoba, nie? I to jest w miarę rozsądna decyzja względem tym, że oni no taki skład młodszy wzięli, nie? Troszkę do tego Heroic. Mniej doświadczonych zawodników, tak powiem może bardziej, nie? U niektórych.
Jak stwierdziło HLTV, jak na razie nie wiadomo, jakie Heroic ma plany względem rozwoju tego składu.
No Nilo powinien wejść do składu, uważam, no.
W końcu na zastępstwie siedzą u nich dwie znane twarze z wysokiego poziomu CS-a.
On jest dobry.
Ponadto na scenie zaczyna formować się ciekawa szwedzka drużyna. Dzisiaj Ninjas in Pyjamas pożegnało się z Isaaciem, a to oznacza, że w ich składzie pozostali już tylko Mistem i Wrinkle.
No. No niestety.
Wierzyć przeciekom, to jedynie ich snajper Wrinkle ma zostać w tej organizacji. Po tej informacji dostaliśmy też wieści a propos nowego składu Metizports na ten sezon.
No Wrinkle, no dobry jest, no. Jest Ukraińcem, ale jest dobry.
Do składu weszli Hampus i właśnie Isaac. Na ten moment tak
Hampus, ten Hampus to chyba grał wszędzie, nie? To jest Eagle, który grał we wszystkich drużynach już w Europie. Cały czas jest wrzucany jak gówno, nie? Ciekawe czemu, no.
Prezentuje się ich formacja. Jak stwierdził ten
Hampus, Isak, Plopski, no to już było, to już było. Lomi, Adam, Abdi na coachu, no nie wiem, no stary, to też taka zlepka gości, no tier 3, takie między top 30 top 50 HLTV, nie? Takie będą CCT, jakieś takie turnieje, no nie wyżej, nie wydaje mi się, żeby to było wyżej. Coś na miarę Blit Esport składzik, nie?
transfer dziennikarz Nel, szczerze mówiąc, plus Hampus plus Isaac to całkiem dobry ruch. Pozostając przy Nipie, to oficjalnie pożegnali się też z Rezem, który był częścią ich składu od czerwca 2017 roku.
Ale tak, Hampus to jest dobry ruch, no. Dobry.
Tym samym wstąpił w szeregi Gamer Legion i ta formacja też prezentuje się całkiem ciekawie
No ciekawie się prezentuje. Słuchajcie, ZTR, bardzo dobry zawodnik. Eagle, tak. Mają Towsona, który też gra nieźle. Slent, no nawet dobrym snajperem jest, tak. PR, nowy taki talent z Mouse NXT Academy. Może zaskoczyć. Jestem ciekaw, jak wejdzie na taki wyższy level, jak będzie grał. No i Res, no Res oczywiście tyle lat. No ciężko mi powiedzieć w ogóle o nim, na tyle grał, co w tym Nipie. No to on to jest taki totalny baiter, nie? Totalny baiter. Sam jestem ciekaw, jak on zagra w tej drużynie, nie? Gamer Legion też, no dobre transfery robi i nagle ci młodzi dobrze grają, nie? No hit, no ale no dalej idą w to, nie? Mają Asha na coachu i mają IMD na analizie, nie? Zastępcą coacha jest, no to też no dobrą robotę chłopacy robią, nie? IMD to jest Polak jakby co.
i zdecydowanie mogą tutaj zaskoczyć. Zaraz przejdziemy do dalszej części newsów, najpierw jednak zapraszamy standardowo na Discorda, gdzie jesteście o wszystkim informowani na bieżąco.
Wchodźcie na Discord. Valve, właśnie, co z transferem G2, no?
Oczywiście to nie koniec tematu największych transferów na scenie CS-a. Najpierw zaczynamy od zespołu G2. Oni już o godzinie 12 poinformowali, że ogłoszenie ich nowego zawodnika nastąpi dzisiaj o 18. To jednak ostatecznie nie nadeszło. Według leaków do formacji G2 ma wejść Heavy God.
No właśnie. No ale przecież jak nie było oficjalki? No przecież było, że biały dołączył. Ej, co to jest? A to Mafiu nie jest Oskarisz, nie został wyrzucony z Gamer Legion? Bo to Oskarisz jeszcze był, tak? No mi się wydaje, że IMD jeszcze tam jest. No ale może się mylę, ale wydaje mi się, że tak jest. No ja nie wiem, widzowie, no przecież widzieliśmy newsa, że Biały dołącza do G2 jako analityk, więc no mam następnego Polaka w tej drużynie. No bardzo bijemy brawo Pawłowi, wiadomo. Będzie chłopaków uczył łowić ryby. Wiecie, na inne rejony Paweł chyba coś pięknego. Coś pięknego. No i Heavy God dojdzie na zawodnika. Biały na analizie, mamy Taza na trenerce, Snaxa. No słuchajcie, no drugi VP nam się robi tam. Coś pięknego. Brakuje tylko Paszy i Neo i gramy. Gramy, panowie. Wracamy na rejony. Samo G2 potwierdziło, tak? Na Twitterze przecież, na Xie.
Możliwe, że na ekranie macie już oficjalne ogłoszenie piątego gracza.
No fajnie było, jakby tego Heavy Goda ogłosili.
Dzisiaj Cloud9 oficjalnie poinformowało, że Boomich oraz Ax1Le nie są dłużej częścią ich drużyny i tym samym potwierdziły się przecieki Overdrive'a.
No.
Tak prezentuje się ich nowy zespół na ten sezon.
No sam jestem ciekaw, jak im pójdzie.
Pozostając przy drużynach regionu CIS, najpierw od Harumiego dostaliśmy wieści, że do Nine Pandas przynajmniej na rolę stand-ina przymierzany jest Krad, a niedługo później organizacja oficjalnie potwierdziła, że zakontraktowali Krada jako pełnoprawnego zawodnika.
Ciekawy też składzik jest.
Ponadto do składu dodali również Alwa. Wcześniej
Dobra, Szalfy, Diledes, Result, Krat, Alf. No takie, no to tier 3, no. Top 30, 50 HLTV. Może czasami się tam przemną top 25, wiecie, jakoś tam na farcie, ale nie wydaje mi się, żeby jakoś tam lepiej grali. Tego Alfa w ogóle nie zna, nie wiem, kto to jest, nie?
grał dla takich formacji jak Vidar czy też New Balls. Zmieniamy już jednak temat.
No.
Niedawno na Twitterze jedna z osób zyskała dużą aprobatę ze strony społeczności.
Ho, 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 ale leci!
Stwierdził Ego tak pół żartem, pół serio, proszę nigdy nie naprawiać błędu z latającymi ciałami agentów, albo przynajmniej odłożyć naprawę tego na później. Nie zdawałem sobie sprawy, że tego potrzebuję.
No, fajne to było.
Na to odpisali deweloperzy CS-a, niezamierzone, ale bardzo zabawne, dopóki trwa. 2 dni później, czyli dzisiaj koło godziny 2:30, Valve
I zobaczcie, Valve, oni wiedzą, że coś zje. I oni wiedzą, albo oni nas trolują, widzowie, albo oni nas trolują specjalnie, że mówią, a damy im taką zabawę, żeby te ciała latały, żeby się bawili wszyscy. Nie zmienimy nic, ale to popsujemy, tamto popsujemy, żeby o nas mówili. Bo słuchajcie, ja nie wiem, czy to nie jest zamierzone już, bo ja już głupieję, naprawdę, ja już głupieję. Nie wiem, czy oni to specjalnie robią, żeby było głośno o CS2. Naprawdę. Ja już naprawdę, już mi mózg od tego lansuje się, że to wygląda, jakby oni to robili po prostu specjalnie, żeby o nich było głośno wszędzie. I potem to sobie naprawiają, na spokojnie od razu, za 2 dni sobie to naprawią, wiecie, żeby to przyjdziemy do roboty, wiecie, kawka, ciasteczko, przerwa jakaś, nie? Na spokojnie sobie robią chłopacy.
naprawiło ten błąd, udostępniając przy okazji w cudzysłowie nową mechanikę rotacji w CS-ie.
Bo te zmiany na trainie to dla mnie jakaś clownfiesta jest. <laughs> Słuchaj, stoisz sobie na B-sie B, typ pada na midzie, typ na B stoi, dajmy na to tam właśnie na longu <laughs> i dostaje ciałem w pysk, ty. Mówi, co jest grane? O, zobacz.
Tak prezentuje się pełna lista zmian.
<laughs> Jezu, ale zmiany.
Wiemy też, że naprawili problem z inspektowaniem broni. No i do tego Valve zabiera się powoli za traina. Jak na razie został otwarty ten kontener na IV, a do tego poszerzono przestrzeń w tym miejscu, bo pojawiło się naprawdę wiele głosów, że jest tam po prostu zbyt ciasno.
<laughs> Zobaczcie, jaki update, ty. Otworzyli wagon, ale wejść tam nie możesz, nie? Otworzyli też na Ivy tą drugą skrzynkę, tak? Tą po prawej. <laughs> No zobaczcie. Nie, no to są jaja, no to są jaja jakieś, zobaczcie, nie no.
Poszerzono przestrzeń w tym miejscu, bo pojawiło się naprawdę
Zamiast wysunąć tą szóstkę do przodu, że można przejść z lewej strony, to ja nie wiem, żeby była drabina z tej strony, można było wejść na nią, żeby ona była useful do czegoś. No nie, oni otworzyli wagon i mówią, ale nie. No tą zmianę, co tu zrobili, wiecie, że poszerzyli, no to jest okej. Dla mnie ogólnie to powinno być poszerzone jeszcze do prawej. Ogólnie cała, to wiecie, ta ściana nie powinna jej być tej jeszcze kawałka tej ściany. W ogóle do prawej, nie? Razem powinna być równo ściana i tyle. Żeby było jeszcze większe przejście. Bo no i tak moim zdaniem jest za małe. No co oni pół tej belki wzięli, no widzowie, no 3/4 można powiedzieć, no ale no już nie przesadzajmy.
Wiele głosów, że jest tam po prostu zbyt ciasno.
I tak bardzo mało to dali.
Od poniedziałku 13 stycznia Vertigo zostanie usunięte z matchmakingu Faceita, aby dostosować ją do oficjalnej puli map ze strony Valve.
Wreszcie.
ESL przedstawiło zaproszenia do turnieju IEM Katowice zarówno na pierwszy, jak i drugi etap.
No mamy. Falcons, widzowie! <laughs> Direct Stage 2. Falcons, widzimy, widzowie. Może być ciekawie. Imperial Female. No i super, widzowie. My będziemy mieli co oglądać, analizować oczywiście. Będzie ciekawie na pewno. Ja nie mogę się doczekać tych meczy na IEM Katowice, nie mogę się doczekać tego Blasta za kilka dni, no to będzie totalny sztosik, nie? Żeby sobie zrobić analizkę Imperial Female.
Potwierdza się tu m.in. fakt, że do pierwszego stage'a Invite otrzymało Imperial Female. Jak napisało ESL, są one pierwszą kobiecą drużyną, które wezmą udział w wydarzeniu mistrzowskim cyklu ESL Pro Tour.
No.
Każdy jest ciekaw, jak potoczy się ich droga. Wiadomo, że Imperial Female zagra również na zbliżającym się wielkimi krokami Blast Bounty. Jeśli chodzi o IEM Katowice, to takie Falcons dostało automatyczne zaproszenie do drugiego etapu ze względu na przejście punktów core składu Heroic.
No.
No i na koniec drugiego newsa oczywiście top 20 graczy HLTV 2024.
JL piąty, Shiro szósty, no okej. No i czwarty Niko, nie? Będzie.
Szóste miejsce należy do snajpera Spirit Shiro, a piąta lokata została zajęta przez zawodnika Natus Vincere JL-a.
Tak, no bo Heroic Core, tak, dlatego Falcon dostaje invite'a.
Jak wyglądał u nich bold prediction? Shiro bez zaskoczenia dał kioskę.
A wracając do tych predykcji, no to JL uważam, no Dżugasa wziął, no Dżugasa nie jest zły, ale uważam, że Kyosuke to większość ludzi powinno brać, no bo Kyosuke dla mnie no to totalny talent, nie? Może, czy będzie lepszy od Donka? Okaże się, nie?
Tutaj swojego rodaka Dukesa, który obecnie gra w Navi Junior.
Tyle.
Telenowela o nazwie Możliwe transfery Fnatic trwa w najlepsze. Tym razem, jak twierdzą źródła Władysława Gromowa, pierwotne przecieki dotyczące dołączenia Fira do Fnatic miałyby się potwierdzić i ostatecznie miałby zasilić szeregi tej marki, a wraz z nim do składu dołączyłby ukraiński snajper Burmylow, który grał m.in.
No tier 3, no. Tier 3 drużyna, widzowie.
w Mouse NXT. Na horyzoncie powstał ciekawy europejski skład z Krasnalem na pokładzie.
No.
Nowa drużyna ma prezentować się następująco: Krasnal, Styko, Oskar, Fesor, Kuku i LMBT
No to jest ciekawy skład. Kto to jest Kuku, widzowie, ty? Kto to jest Kuku? Do Ja nie wiem, kto to jest. No ale mniejsza z tym. Widzowie, składzik, Styko, Oskar. Oskar dobry, tam wiadomo, Krasnal też. On nie jest zły, no ale widzowie, no tier 3. Takie tier 3, nie? Tier 2, 3. Tak no, nie wydaje mi się, żeby to był super skład jakiś. Szkoda.
w roli trenera. W tej chwili nie wiemy jeszcze, w jakiej organizacji wylądują.
Ale jestem ciekaw, jaka organizacja, nie?
A propos nowych europejskich miksów, to wypisał je wszystkie Władysław Gromow. Poza formacją, o której przed chwilą wam powiedzieliśmy, mamy jeszcze drużynę z Anarkezem, Kwercem czy też Sensem. A do tego powstaje również zespół z Samejem na pokładzie. Leaki, które krążyły już od dłuższego czasu, mają się potwierdzić i oficjalnie do Rebels mieliby dołączyć Tomiko oraz Sobol.
Szkoda, że wzięli Tomiko i Sobola. Mogli jakiś więcej młodziaków jakiś spróbować wziąć, poszukać. Mieli na to czas, bo wiedzieli, że te zmiany będą. Szkoda, naprawdę szkoda. Ja jestem trochę smutny, bo Rebels mogło troszkę odmienić polską scenę. Popróbować trochę jakichś młodziaków więcej potestować i może coś by się trafiło. Chyba że testowali i nikogo nie trafili. No też mogło tak być, nie? Ale wydaje mi się, że oni testowali bardziej doświadczonych, że wyniki mają być od razu jako takie. No ale zobaczymy, jak będą grali, nie? Bo cały czas jest ten sam odgrzewany kotlet, nie?
Jak twierdzi polska szuflada, tak ma wyglądać nowa drużyna ESC Gaming, czyli oczywiście Los Kogutos, jednak bez Krasnala na pokładzie.
No.
Na razie testowany jest BuyMe. ESC
No widzowie, no top 40, 70 HLTV, no top 80 może takie, nie? Widzowie, dobrze mówię czy nie? Coś takiego? Chyba coś takiego będzie, nie? Tak mi się wydaje.
ostatnio ogłosiło, że częścią zarządu została legendarna postać ze sceny CS-a Edward.
O, proszę.
Będzie nie tylko pomagał drużynie Counter-Strike'a na swoim stanowisku, ale także aktywnie uczestniczył w strategicznym kierunku organizacji. Plotki, które już od dłuższego czasu pojawiały się na scenie, ostatecznie się potwierdziły i do organizacji Big Don, czyli QB, a także Hyped.
No, QB, Hyper. Hyper to wraca, nie?
No i na koniec Nexus oficjalnie zaprezentowało ich nowego zawodnika, którym został Sound.
Ej, ten BTN, aż zobaczę, czy jestem ciekaw. Ten BTN to on całe życie tam gra, ty. Poczekajcie, BTN. Ja jestem ciekaw, ile on gra w tym Nexus. Od 2016 roku, ty. No troszkę gra, widzowie, zobacz. 3106 dni w Nexus. Ej, ja nie wiem, tam nieźle muszą płacić, widzowie. Nieźle muszą płacić. Jeśli on tam tyle gra, stary, ile on ma lat? 35. Dalej sobie, 1-0 rating, nie ma tragedii, widzowie, no. Zobaczcie, nie ma tragedii, jakiś talent. Zobaczcie, ty, on tu coś gra. Na starość nauczył się grać kolega, no to jest ciekawe. No ale to też, no Nexus zawsze takie tier 3 drużyna, nie? O, co to może być? Elastiko i mamy pistol następny, teczek teraz.
Dwóch short, dwóch short. Jeden obity.
I z TS-em.
Trzy, trzy.
Ciekawe. No ale akcja dobra, powiem wam.
Jeśli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy podejść swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia.
Bardzo dobra akcja. Ja daję dziewiątkę. Dziewiątkę, bo ciężkie... Dobre heady.
Link macie w opisie i komentarzu.
Bardzo dobre heady.
A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o naszym kodzie na PirateSwap, tym samym wspieracie też nasz kanał.
Jasne, nie zostawcie lajka i suba, widzowie.
A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Zostawcie lajka i suba przede wszystkim u pana Pikeja.
Dzięki, że jesteście z nami.
Jesteśmy, jesteśmy i będziemy, dopóki będziemy mogli. I like leci, nie? I subujcie pana Pikeja.